Witajcie kochani, nagrywam się krótko w kontekście tego mm, pytania pod postem o porównywanie się, jak to właśnie przekazać dziecku, czy przekazywać w ogóle i czym to tak naprawdę jest, kiedy my jesteśmy młodzi. To wszystko oczywiście zależy od tego, ile dziecko ma lat i tutaj nie chodzi o, e, wiecie, hmm, dawanie złotych rad. <laughs> Dawanie złotych rad nigdy się nie sprawdza, a chodzi o kontenerowanie. A co to dokładnie znaczy? Kontenerowanie to w kontekście relacji z dzieckiem to jest umiejętność przetworzenia emocji naszego dziecka. Popatrzmy sobie na nas. Nie? Jak byliśmy dziećmi, yy, rodzic nie radził sobie z nami, z naszymi emocjami, z nami to może sobie próbował radzić, <laughs> ale nie radził sobie z naszymi emocjami. A tak naprawdę dziecko to, to, czego potrzebuje, to jest właśnie to, skontenerowania emocji, czyli kiedy ja jestem w kontakcie z dzieckiem, ono sobie w danym momencie wybucha złością, krytykuje się. Chodzi tutaj o ten moment, że ja jestem w stanie to skontenerować, czyli przyjąć, przetrawić. To dosłownie tak jakbyśmy brali to i przez swój, można powiedzieć, układ pokarmowy przepuszczali, a tak naprawdę przez układ nerwowy przepuszczamy to i oddajemy dziecku co? Obecność, zrozumienie i spokój. Czyli to nas nie triggeruje, nie wchodzimy właśnie w coś takiego o Boże, Boże. <laughs> A druga strona jeszcze jest tego, że te emocje dziecka w nas mogą coś odpalać. Więc my to przyjmując, musimy wziąć za to odpowiedzialność. Co to dziecko mi pokazuje? Wystabilizować się w tym, nie połykać w tym przypadku i nie zapominać, bo to się zawsze odbije w ciele, ale nauczyć się jakiejkolwiek techniki uwalniania emocji, a na początek wystarczy, jeżeli nie chcecie w żadną technikę iść, na początek, na początek wystarczy siąść sobie i pobyć z tym, o czym mi to mówi, kiedy patrzę na to dziecko i w moich oczach ono się po prostu męczy, bo na przykład porównuje się do kolegów, koleżanek, yy, patrzy, że koleżanka ma, nie wiem, długie nogi, ładny piórnik i tam, wiecie, całą listę można by było wymienić. Ja się konfrontuję z tym, co mi to tak naprawdę robi. Czy moje dziecko nie wyświetla mi mnie z dzieciństwa i tam właśnie zabrakło tego, jak ja to mówię, przytomnego dorosłego. A przytomnego dlaczego? W obecności.
Czyli niekoniecznie tłumaczącego, ty tak nie rób, rób, ja rozumiem, co czujesz, bo to nieprawda. <laughs> Ja mogę sobie tylko próbować wyobrazić, co czuje dziecko, ale być z nim w tym. I ten przytomny, obecny dorosły to jest właśnie to, czego nam najbardziej zabrakło w dzieciństwie. Stąd tutaj adekwatnie do tego, jak sobie patrzymy na nasze dzieciństwo i na tamte braki, możemy łatwiej patrzeć, czego to nasze dziecko potrzebuje. I ten przytomny to jest właśnie obecny, czyli nie, że gotuję zupę, rozmawiam z koleżanką, a dziecku przez ramię mówię tak, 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 tak i przytakuję, baw się, baw się, tak, tak, mama słyszy, mama rozumie, bo to jest nieprawda. Bo jak wiemy, i to już nie od dziś, e, dziecko jak gąbka to wszystko chłonie, ale nie słowa i nie te właśnie złote rady, tylko tą energię, którą my z siebie dajemy i też ten ewentualnie spokój lub brak spokoju, który mamy w sobie, dlatego że nasze układy nerwowe, dwa lub więcej, po prostu się między sobą komunikują. I tutaj wyobraźcie sobie właśnie, kiedy mamy to dziecko na rękach i same, sami jesteśmy roztrzęsieni po prostu w tej sytuacji, bo nie dosyć, że triggeruje nas, wraca nas do dzieciństwa, to jeszcze nam się spieszy i w tym momencie jest jakaś trudna sytuacja, z którą my sobie w ogóle nie radzimy, no to już jest jakby mm, jedna wielka katastrofa. Czyli tak naprawdę nie ma tutaj mm, łatwej, krótkiej i szybkiej odpowiedzi, jak właśnie zadbanie o siebie. Ale też pozwolenie sobie, że bez względu na to, ile mam lat, w tym momencie akurat postanawiam zająć się sobą i od tego momentu będę siebie bardziej obserwować, coś może, nie wiem, pójdę gdzieś po pomoc, do terapeuty, do specjalisty, czy właśnie, nie wiem, będę sobie czegoś słuchać na YouTubie, muzyki wyciszającej, to jest nieważne. Chodzi o to, że to jest ten moment, czyli od tego momentu ja już świadomie wiem, z czego to się bierze, wiem, że dziecko może mnie triggerować, wiem, że na dzień dzisiejszy mam nieustabilizowany układ nerwowy, to teraz się tym już postanawiam zająć. I tyle, ile ja siebie napełniam za każdym razem uważnością na siebie, na swoje emocje, na jakąkolwiek, ogólnie mówiąc, pracę ze sobą, to tyle jestem w stanie później, wiecie, bo to jest tak jak z pustego Salomon nie przeleje, tak? Jeżeli ja nie jestem obecna w sobie, to nie jestem w stanie dać tej obecności dziecku. I tak, miłość wszystko leczy, ale najpierw miłość do siebie, a ta obecność przy sobie, w swoich emocjach, szczególnie w tych trudnych, jest najważniejsza i ona buduje nam ten fundament.
Takie szybkie, krótkie zarządzanie, gaszenie pożarów, które jakby było może standardem w czasach, kiedy ja byłam dzieckiem. <laughs> Czyli krótko zwięźle i na temat, żeby tylko mm, wyciszyć sytuację, ale w ogóle nie pomóc dziecku, już odchodzą do lamusa. Teraz jesteśmy w czasach, kiedy mówi się dużo o tym, dużo jest też narzędzi, żeby właśnie wziąć pełną odpowiedzialność za to, ale to jest tak zwane tutaj w ogóle ta praca z emocjami, to wszystko takie słowo jest teraz popularne, miareczkowanie, czyli sobie tak wiecie, po trochu. Ja siebie napełniam i wtedy jestem w stanie więcej skontenerować z tego dziecka. A tak bardzo ogólnie, jeśli chodzi o rozwój, tutaj już idąc w ten rozwój emocjonalno-psychologiczny, plus jeszcze rozwój duchowy, możemy popatrzeć sobie na to, że nasze dzieci też coś niosą. To nie znaczy, że my mamy biernie przyglądać się temu, jak cierpią, ale żeby tutaj podejść z taką może, jak to powiedzieć, z pokorą, bo to jest troszeczkę tak, jakbyśmy też w pewnych momentach bardzo chcieli, no oczywiście chcemy pomóc, żeby nie cierpiało dziecko, ale wydłubać yy, tą gąsienicę z kokona i żeby ona już zaczęła latać. Pojemność naszego układu nerwowego też jakby wzrasta z wiekiem, ta odporność psychiczna, rezyliencja buduje się z czasem. Nasz mózg nawet w pewnych obszarach, można powiedzieć, jego rozwój kończy się w okolicach dwudziestego piątego roku życia, więc tutaj można powiedzieć, to jest cały czas in progress. Oczywiście wszystko zależy od tego, co się działo w dzieciństwie, jak wyglądał poród, jak wyglądała ciąża, to już wiecie zapewne, że ten okres ma największy wpływ na nasze życie, ale tu na bieżąco, kiedy takie sytuacje właśnie wychodzą w kontekście porównywania się, to myślę, że ta obecność i zgoda na te emocje dziecka są kluczowe. Są kluczowe, bo nie jesteśmy też właśnie w stanie, jakby wiecie, zapobiec pewnym sytuacjom, które spotykają nasze dzieci. One też pewne emocje, pewne sytuacje muszą przejść. I tak jak powiedziałam, to nie jest wcale bierność, ale ta obecność. I zobaczcie, że tak naprawdę w kontekście pracy z własnymi emocjami to jest dokładnie to samo. My bardzo często szukamy rozwiązań, chodząc na piętnaste warsztaty, szukając na YouTubie jakiegoś filmu i, i słuchając non-stop, będąc w słuchawkach. I tak naprawdę to nie jesteśmy obecni, nie? A czasami, kiedy coś poczujemy, to wystarczy, wystarczy usiąść, przepuścić to przez ciało. Nie wiem, czy widać, jakie mam rumieńce, to jeszcze tutaj prywatę, ale tak, jestem po sesji oddechowej, którą sobie zrobiłam przed chwilą.
Powiem szczerze, że uciekałam od niej chyba dwa albo trzy tygodnie. Ciągle wydawało mi się, że nie mam kiedy jej zrobić, bo pomiędzy czy konsultacjami, czy pomiędzy jakimiś innymi obowiązkami cały czas jakoś mi ten czas się rozpływał. <laughs> Dzisiaj skonfrontowałam się z tym, że po prostu uciekam, a jest to sesja dotycząca naszych przodków, gdzie też tam pięknie sobie stajemy w obliczu rodziców. I, i tak, nawet <laughs> mając świadomość, mając wiedzę, pewne tematy są dla nas trudne, dlatego dajmy sobie przyzwolenie na to, że nie wiemy dzisiaj wszystkiego, nie jesteśmy w stanie w pewnym momencie, nie wiem, pomóc swojemu dziecku tak, jakby nam się wydawało, czyli że oczekujemy jakiegoś efektu, że ono powinno zmienić myślenie o sobie, myślenie o świecie, bo to jest, to jest proces. I z pewnych rzeczy pewnie teraz, jak mamy jako rodzice świadomość, chcielibyśmy te dzieci szybciej wyciągnąć, bo my już wiemy, ale to też jest uszanowanie drogi i losu tego dziecka. Nie zostawiamy go samego sobie, to jest wiadome, ale szanujemy to, że ono też ma jakąś swoją pojemność na przetwarzanie pewnych rzeczy, chociażby z punktu widzenia właśnie biologii, nie? Rozgadałam się na, na długo, także widzicie, in progress. <laughs> Jesteśmy w procesie, jesteśmy, czy to można powiedzieć, w rozwoju, tak naprawdę jesteśmy w życiu. Jeśli ktoś potrzebuje więcej czegoś dotknąć, to wiadomo, pójdzie sobie w te tematy. Jeśli nie, to sobie po prostu y, żyje bardziej lub mniej świadomie i to jest w porządku. Tutaj z dziećmi faktycznie nam jako rodzicom zależy na tym, żeby poprawić jakość ich życia, ale nie wszystkie rzeczy da się naraz, dlatego ten wzór, to radzenie sobie samemu ze swoimi emocjami będzie bardzo fajnym fundamentem, który potem zbuduje tę odporność psychiczną u dziecka. Hmm? Dobra, to na dzisiaj tyle. I co? I do zobaczenia, kochani. <laughs> Do zobaczenia.